Hej kochani, słuchajcie, jeżeli chcielibyście wesprzeć naszą pracę, pomóc nam w tym, żebyśmy dalej mogli robić kolejne odcinki, to wszystkie sposoby, w jaki można to zrobić, opisane są w opisie do tego filmu. Można przelać pieniądze blikiem, jest numer konta, jest zrzutka i jest Revolut. Także w jaki sposób jest Wam wygodny, to możecie to zrobić. Oczywiście tylko jeśli macie ku temu ochotę. Absolutnie nie róbcie tego, jeśli byście czuli jakikolwiek przymus, to w ogóle nie o to chodzi. Także dziękuję Wam bardzo i miłego, miłego odsłuchu tego nauczania. Pa, pa. Pamiętam, jak któregoś razu po wyjściu z mojej komory modlitwy przechodziłem obok długiego lustra. Mam na myśli jedno z tych luster, na które już nie patrzy się, gdy masz powyżej 35 lat.
The one that you stop looking in when you're about 35.
Spojrzałem na siebie, zatrzymałem się i powiedziałem, co takiego? Dłuższy czas wcześniej byłem sam na sam z Jezusem. Spojrzałem na siebie i powiedziałem, co? Ty chyba żartujesz. Spojrzałem sobie prosto w oczy i powiedziałem, proszę Pana, widzę, że Pan rozumie to, że Bóg Pana kocha.
I can see you know God.
Widzę to w Twoich oczach. Widzę Jego światło na Twoim obliczu. Ty naprawdę rozumiesz to, że On Ci wszystko przebaczył. On w Tobie mieszka. Mówię do siebie tak, jakbym spotkał siebie samego jako trzecią osobę. I mówię dalej, nie wiem tak naprawdę, co Pan tu jeszcze robi. Przecież ten świat, który jest tuż za Pana frontowymi drzwiami, tak bardzo potrzebuje tego, co w Panu widzę. Mówię Panu, jestem przekonany, że Pana dzień będzie niesamowity. Czy naprawdę myślicie, że ja będę robił takie rzeczy, gdy nikogo wokół mnie nie ma? A następnie będę mówił, nie wierzę, że on czy ona o mnie to powiedzieli. Czy naprawdę myślicie, że będę przejmował się takimi rzeczami, gdy ja jestem w stanie sam na sam mówić sobie takie rzeczy? Ja nie pozwolę na to, żeby coś, co wypłynęło z chwilowego przypływu emocji, wpłynęło na Boży obraz we mnie.
Change. Not a chance, friend.
Nie ma na to szansy. To po prostu się nie wydarzy. Ani dzisiaj, ani jutro. Wiecie dlaczego? Ponieważ jutro prawda będzie dokładnie taka sama.
So I guess
Chodzi o to, żebyśmy zarówno ja, jak i ty chodzili w prawdzie.
in the truth. Yeah? I got so much
Wiem, że muszę uważać na czas, bo chcemy jeszcze dzisiaj modlić się o chorych. Pozwólcie, że szybciutko to dokończymy.
Look at this.
Patrzcie na to.
Jest to sprawiedliwość Boga przez wiarę Jezusa Chrystusa dla wszystkich i na wszystkich wierzących. Nie ma bowiem różnicy. Wszyscy bowiem zgrzeszyli i są pozbawieni chwały Bożej.
Your need for the Savior.
A więc bardzo ważnym jest to, żebyśmy widzieli i rozumieli, że potrzebujemy Zbawiciela. Ale Bóg nie chce, żebyś oblekał się w jakąś fałszywą skromność, która cały czas tylko głosi o grzechu i o tym, jak bardzo jesteśmy straszni. Bardzo ciężko się o tym głosi w Ameryce. U mnóstwa osób, jak tylko do ich uszu dociera słowo łaska, zapalają się czerwone lampy. Jesteśmy zbawieni z łaski przez wiarę. On przyszedł na ziemię pełen łaski i prawdy. Boża łaska jest Bożą mocą, tym, co sprawia, że możemy zrobić to, czego On od nas chce. Łaska jest Bożą chęcią i otwartością na to, żeby użyć swojej mocy ze względu na nas i ze względu na nasze dobro. W łasce chodzi o to, co Bóg może zrobić w naszym życiu. Łaska sprawia, że stajemy się kimś, kim nigdy nie bylibyśmy w stanie stać się bez Niego. Dlatego właśnie głoszenie łaski w oddzieleniu od przemiany życia jest całkowitym jej zaprzeczeniem. Łaska nie jest Bożym miłosierdziem. Miłosierdzie jest Bożym miłosierdziem. Ludzie mówią, dzięki Bogu za Bożą łaskę. Gdyby nie ona, to nie wiem, co by ze mną było. Po tym, jak wybuchnąłem gniewem na swoją żonę. To, o czym mówisz, to miłosierdzie, a potrzebujesz Bożej łaski po to, aby na swoją żonę nie wybuchać gniewem. Boża łaska jest w stanie to sprawić. Tak często używamy słowa łaska w kontekście przebaczenia grzechu. Łaska jest tym, co sprawia, że mamy siłę, aby nie grzeszyć. Wiecie, jak się chodzi w łasce? Budzisz się rano, podnosisz ręce do góry i mówisz: Ojcze, dziękuję Ci, że moje życie już nie należy do mnie. To dużo lepsza poranna modlitwa niż mówienie: Boże, ile ja dzisiaj mam obowiązków. Mam nadzieję, że sprawisz, że nie będę musiał współpracować z tym i tamtym dzisiaj. Wiesz, o kim mówię. Mam na myśli Bogdana. W ogóle z jakiej paki sobie zasłużyłem na to, żeby z tym gościem pracować? Dam wam jeszcze inny przykład porannej modlitwy, która nie jest właściwa. Boże, jeśli nie dasz mi siły, to o 12 chyba padnę. Przejadłem się na wieczór i 2 razy chodziłem w nocy siku, więc oczywistym jest to, że jestem niewyspany. Proszę, udziel mi swojego odpocznienia.
Soft pedal this thing.
Słuchajcie, nie na tym to polega. Takie rzeczy nazywamy modlitwą. Budzimy się całkowicie świadomi swojego ciała i swojej cielesności. I często używamy modlitwy po to, żeby ona sprawiła, żebyśmy jakoś przetrwali w ciele dany dzień. Zamiast tego budźcie się rano i mówcie: dzień dobry, Panie Jezu. Tak bardzo doceniam to, że jesteś w moim życiu. Dziękuję Ci za Twoją miłość do mnie. Wiecie, jak wyglądają moje poranki?
Objawienia, którymi się z wami dzielę, prawie wszystkie przychodzą pod prysznicem. To właśnie tam modlę się i śpiewam Bogu każdego ranka. Może nie jest to w porządku wobec mojej rodziny, bo podczas takiego półgodzinnego prysznica zużywam całą ciepłą wodę. Po pół godzinie orientuję się, że woda zaczyna robić się zimna. Próbuję podkręcić temperaturę, ale okazuje się, że zużyłem całą ciepłą. 160 litrów. Nawet nie zdążyłem nałożyć jeszcze na siebie mydła ani szamponu. Dlaczego? Bo modlę się i śpiewam Mu. Zdarzyło mi się to tak wiele razy. Zużywasz 160 litrów ciepłej wody, a potem myjesz się tak. Na totalnym speedzie. Dlaczego? Bo zatraciłem się w Nim. Jestem w Nim zakochany. Wiecie, co Mu mówię? Mówię, dziękuję Ci, że moje życie nie należy do mnie. Dziękuję Ci za objawienie i zrozumienie tego, że jestem stworzony, aby być do Ciebie podobnym. Boże, ja nie pragnę żadnego innego życia, nikt nie jest mi nic winien. Dziękuję Ci, że żaden człowiek mnie nie zawiedzie, ponieważ moja wartość jest nie do odnalezienia w drugim człowieku. Odnalazłem ją w Tobie. Będę chodził w miłości i patrzył na innych Twoimi oczyma. Ty dałeś mi swoje królestwo. Nie wzbraniałeś się przed niczym. Tak wyglądają moje poranki pod prysznicem i nagle okazuje się, że woda jest zimna. Moje życie wygląda tak, jak wygląda, bo właśnie to dzieje się, gdy nikt na mnie nie patrzy. Robię to, gdy ciebie tam nie ma. Gdy nie mam mikrofonu i gdy nie ma na mnie nakierowanej kamery. To właśnie dlatego nikt nie jest w stanie zranić moich uczuć. Moje wnętrze zostało zahartowane Słowem Bożym. Wiem, że słowa, które mówię, są precyzyjne. Przez to z ogromną łatwością rozpoznaję rzeczywistość, która nie pochodzi od Królestwa Bożego.
You get it? Woo! Nobody owe you a thing.
Nikt nie jest mi nic winien. Życie w ten sposób jest dużo lepsze niż życie we frustracji, zmartwieniach i depresji. Postawy, która mówi, a mi tam wszystko jedno. Która mówi, kogo to obchodzi? Co mnie to? Choroba co mnie to przyszła na ziemię 20 lat temu. Nie wiem, czy zauważyliście. A, co mnie to? Skąd to pochodzi? Prosto od diabła. Są ludzie, którzy słuchają takiego przesłania jak to i w swoim sercu mówią, a tam, co mnie to?
Whatever.
To jest jedyna reakcja, jaką posiada cyniczne serce.
Cynical, arrogant, whatever.
Możesz sobie mówić, a co mnie tam to obchodzi? Nie zmienia to prawdy. Jeżeli nosisz w swoim sercu taką postawę, to wiedz, że to jest kryjówka i wymówka. Diabeł kocha ludzi, którzy mówią, a co mnie to obchodzi, bo właśnie w takich ludziach żyje. Nie jesteś na tej ziemi po to, żeby przypominać sobą szatana. Nie jesteś na tej ziemi po to, żeby być jak diabeł. Jesteś raczej na niej po to, żeby świecić. Jest napisane, wy jesteście światłem tego świata.
That's God talking to you. Scripture.
Is this true?
My jesteśmy pierwszą drużyną niebios. On nie ma dostępnych dla siebie lepszych niż my.
People shining. No, no, you
Może myślisz sobie, niech inni sobie świecą, ja nie muszę. Nie, jest napisane o nas, że my jesteśmy światłością tego świata. Może powiesz mi, byłbym światłem tego świata, ale nie wiesz, jak to jest mieszkać z moją żoną. Tylko że my nie mówimy teraz o twojej żonie, tylko o tobie i o tym, że Biblia mówi o tobie, że ty jesteś światłem tego świata. A tam, Dan, tak sobie tylko gadasz, nie wiesz, jak to jest mieszkać z tą wiedźmą. Okej, nawet jeżeli zachowuje się jak wiedźma. Nie zmienia to faktu, że ty możesz żyć jak Chrystus na tej ziemi. Jeżeli pozostaniesz w tym miejscu, to równie dobrze możesz napisać dla niej piosenkę uwielbieniową, bo okazuje się, że to ona jest Panem twojego życia. Słuchajcie, to nie było ostre, ale taka jest prawda. Byłem na zbyt wielu rozmowach tego typu. Brzmią one tak, ale nie wiesz, co ona, ty nie wiesz, co on. Nie wiesz, przez co przechodzę każdego dnia. No, on mnie tak nie docenia i nie zauważa. Widzisz, mnie nie da się nie zauważyć. Dlaczego? Ponieważ mnie nie obchodzi to, czy ktoś mnie zauważy, czy nie. Słuchajcie, moja cudowna żona, ona jest niesamowita. Nie dziwi mnie wcale to, że diabeł próbował ją zabić. Nie znam bardziej uprzejmej i miłej osoby na ziemi i nie mówię tego dlatego, ponieważ mam nadzieję, że obejrzy to nagranie.
8 years and not know.
Mimo to diabeł próbował ją zabić.
And I lost her.
I przez 8 lat nie wiedziała, kim jest.
I lost her conversationally.
Straciłem ją na ten okres.
I lost her.
Na 8 lat straciłem przyjaciela, straciłem osobę, z którą prowadziłem cudowne konwersacje. Straciłem ją na poziomie emocjonalnym i również na poziomie fizycznym.
Without a counseling appointment.
O, Dan, na 8 lat, no co ty? Znam ludzi, którzy po 8 dniach przerwy od współżycia ze współmałżonkiem umawiają spotkanie z doradcą duchowym i mówią mu, powiedz mojej żonie, że moje ciało też ma swój zegar biologiczny i zaraz wybuchnie. Jeżeli jesteś jedną z tych osób, to proszę nie dzwoń do mnie po takie spotkanie, bo dosłownie wykroję ci serce. Wykroję je, obrzezam, a następnie włożę je z powrotem i przyszyję. Nie uwierzylibyście przebiegom niektórych z tych spotkań. Mimo to nigdy jeszcze mnie nikt nie uderzył. Nawet jeśli ktoś by mnie uderzył, to nadstawiłbym drugi policzek, ale nie było jeszcze takiej okazji. Widziałem natomiast, jak mnóstwo osób pokutowało. Były sytuacje, w których prosiłem, aby współmałżonek wyszedł z pokoju, ponieważ chciałem bardzo ostro rozmawiać z drugim współmałżonkiem i nie chciałem, żeby ten, który wychodzi, wykorzystywał moje słowa i przekręcał je przeciwko swojemu współmałżonkowi. Nie chcę, żebyś wykręcał i wykorzystywał moje słowa. Raczej wykorzystuj, korzystaj z Jego słowa. Dzięki Jego słowu możesz żyć jako osoba, która jest całkowicie sprawiedliwa.
Czy wiecie, jaka jest różnica między posiadaniem racji a życiem w Bożym usprawiedliwieniu? Gdy wydaje ci się, że masz rację i walczysz o nią w niewłaściwy sposób, to tak naprawdę jej nie masz. A Boża sprawiedliwość sprawia, że to, co niewłaściwe, staje się usprawiedliwione. Gdy komuś wydaje się, że ma rację, to tak naprawdę widzi tylko to, co niewłaściwe i to, co jest nie tak. A Boża sprawiedliwość ma moc do tego, żeby zamienić to, co niewłaściwe, w to, co usprawiedliwione i uświęcone. I pamiętajcie, że Bóg rządzi swoim królestwem berłem sprawiedliwości. Jeżeli ja to rozumiem, to przez 8 lat, gdy moja żona ode mnie się odcięła, ja nie patrzę na siebie jak na mężczyznę, który ma problem, ale widzę w swoim życiu moją ukochaną żonę, kobietę, która ma problem. To ona go ma, a nie ja. I chcę zrobić wszystko, żeby jej pomóc. Być może powiesz mi, ale Dan, to przecież było tak długo. Ile człowiek jest w stanie znieść? Wyobraźcie sobie, że po 7 latach ja zadzwoniłbym do swojego przyjaciela i powiedział mu, słuchaj, tylu ludzi chce tyle rzeczy ode mnie, a ja nawet nie mam obok siebie kobiety, która by mnie w tym wspierała. I bym mu się zaczął wypłakiwać w rękaw. Wiecie, gdzie takie konwersacje są mile widziane? W programach typu talk show. Tam pasują. Ale nie pasują do życia wierzącego, który zna słowo. Dlaczego Jezus nie powiedział nagle, idąc na Golgotę, że ma już dosyć? Nikt z nas nie miałby odwagi do tego, żeby mu zadać takie pytanie. Gdyby Jezus miał taką mentalność, to nawet nie doszłoby do Golgoty.
Debut.
Poddałby się pierwszego dnia podczas swojego debiutu. Wyobraźcie sobie, że po waszym pierwszym kazaniu tłum próbuje was zabić i zepchnąć z klifu.
First day.
Ciekawe, jak tego dnia wyglądała jego rozmowa wieczorem z matką. Synku, jak ci poszło? Nie wiem, wydaje mi się, że zasiałem kilka ziaren. Jak na pierwszy dzień, to było nieźle. Myślę, że niedługo muszę to powtórzyć. Większość liderów po takim debiucie już nigdy nie wróciłaby do służby.
You lay down your life.
Wyobraźcie sobie, że przez 3 lata inwestujecie w grupę 12 mężczyzn, a oni wszyscy od ciebie się odwracają. Mimo tego, że jeszcze kilka godzin wcześniej jedli z tobą kolację. I to nie, że oni nie wiedzieli, co się zbliża. Zapewniali ciebie o tym, że umrą za ciebie. Mimo to wszyscy się rozpierzchli. Większość z nas już nigdy po takiej sytuacji by nikomu nie zaufała.
The forsaking.
Jak poradzilibyśmy sobie ze zdradą ze strony tych, którym tak wiele daliśmy? W naszym kraju dosłownie budowane są ośrodki dla pastorów, którzy próbują przyjść do siebie.
Again or not, but just
Dla pastorów, którzy chcą powrócić do służby, ale nie wiedzą jak po tym, przez co przeszli. Wiecie, co jest najdziwniejsze? To, że my się tego spodziewamy. Jeżeli nie jesteś mi niczego winien, to nie jesteś w stanie mnie zranić. Jeżeli ja codziennie budzę się po to, żeby reprezentować sobą Chrystusa, to 8 lat nie różni się dla mnie niczym od 8 dni. I ja nie pozwolę na to, żeby czas zmienił prawdę. Prawda jest tym, co mnie wyzwala.
as passionate as I
I dlatego mówię z taką odwagą o tym, co mówię, bo wiem, przez co przeszedłem.
have some statistics.
Of how you just stand and believe.
Nie polegam na statystykach, ale wiem, przez co przeszedłem w Bogu i znam nasze zwycięstwa.
I couldn't even hug my own children same season because they were making
W tym sezonie życia moje dzieci nawet nie pozwalały mi się przytulać.
I sat my bed and I said, Lord,
Podejmowały naprawdę niewłaściwe decyzje.
hug everybody else.
Byłem odcięty emocjonalnie od wszystkich w mojej rodzinie.
Lord said he didn't even give me a chance to feel sorry for because that's where you're headed.
Powiedziałem mu to. Panie, nie mogę nawet przytulać własnych dzieci. Odpowiedział mi na to, to przytulaj te, które nie są twoimi dziećmi. Nie pozwolił mi nawet na sekundę użalania się nad sobą. Bo wiecie, do czego by to doprowadziło? Powiedziałbym mu, moje dzieci nawet już mi nie mówią, że mnie kochają, a przecież ja oddałem za nie swoje życie.
Let them love
Żyję dla Ciebie, Boże, a takie rzeczy mnie spotykają.
He said, Lord, I can't hug my own children. Guess what he said? You know what
Wiecie, co dodał zaraz potem? O tym prawie nie można mówić w kościele.
don't
Powiedział, jeśli nie możesz obejmować i przytulać swoich dzieci, to przytulaj wszystkie inne.
more valuable than your neighbor's children,
Im okazuj miłość w ten sposób. I nie myśl nawet przez sekundę, że twoje dzieci są bardziej wartościowe niż dzieci innych.
And then I kept loving my kids
Okazuj miłość wszystkim, którzy ci na to pozwolą.
in prayer, not betrayal in prayer,
Więc zrobiłem to, poszedłem za tym, a swojej rodzinie okazywałem jedynie miłość w modlitwie, bo tylko to mogłem w tym sezonie robić.
not mad at them in prayer, putting
Okazywałem im miłość w modlitwie, a nie obgadywałem ich Bogu za ich plecami.
glass house.
Nie mówiłem moim dzieciom, wiecie co, no gdy jest się w służbie, to ludzie na nas patrzą.
Glass
Żyjemy w domu ze szklanymi ścianami, co wy robicie? Wszyscy na nas patrzą. Nie wywierałem na nie presji.
house. My identity through my
Wiecie, gdy moja tożsamość nie jest zależna od moich dzieci, to dopiero faktycznie jestem w stanie je kochać.
kill. How many parents have you watched throw their child
Ilu rodziców rozsypuje się, gdy ich dziecko podejmuje niewłaściwą decyzję?
pray day and night and call
Modlą się dzień i noc i nazywają to wstawiennictwem.
crying, crying, and crying.
Tak naprawdę nie mogą nawet spać i jeść.
They went wrong. They feel condemned and think somehow it's
Tylko płaczą, płaczą i płaczą.
and see
Zastanawiają się, co takiego zrobili nie tak i myślą, że to była ich wina.
turns out sometimes the child just makes wrong choices.
Czasem po prostu nasze dzieci podejmują niewłaściwe decyzje i nie ma to nic wspólnego z nami.
Going on in them that everybody else.
Każdy człowiek przechodzi w gruncie rzeczy tę samą walkę i nasze dzieci też muszą ją zwyciężyć. Nie wiem, czemu zszedłem na ten temat.
We've all sinned and fallen short of glory of God.
Werset 23.
Verse 23.
Wszyscy zgrzeszyliśmy i wszystkim nam brak jest chwały Bożej.
You know what that means? Ever.
I zostaliśmy usprawiedliwieni darmo z Jego łaski przez odkupienie, które jest w Jezusie Chrystusie.
Through the redemption that is in Christ Jesus. Redemption means brought back or bought back to the original value.
Słowo odkupienie oznacza przywrócenie oryginalnej wartości.
So there's on the cross that brings you back
A więc krzyż przynosi taki rodzaj odkupienia, który przynosi nam naszą pierwotną wartość.
We turned it into a prayer that takes me to heaven and heaven back to us.
A my zamieniliśmy Ewangelię w modlitwę, która zabiera nas do nieba. A Bóg chce, żeby to niebo zamieszkało z powrotem w nas.
Place that place came to us.
My nie czekamy, żeby tam pójść.
Are you with me? It's called the kingdom of God.
To miejsce chce zamieszkać w nas.
It's so clear in the Word.
Słowo mówi o tym bardzo wyraźnie.
God propitiation, that's mercy,
Jego to Bóg ustanowił przebłaganiem przez wiarę w Jego krew, aby okazać swoją sprawiedliwość przez odpuszczenie w swojej cierpliwości przedtem popełnionych grzechów.
to demonstrate his righteousness in his forbearance God has passed over sins which were previously committed. Why? To demonstrate
Po co? Aby okazać swoją sprawiedliwość w obecnym czasie.
making all things right,
Po to, aby On był sprawiedliwym i usprawiedliwiającym tego, kto wierzy w Jezusa.
just and the justifier faith in Jesus.
Do you see the single eye of that?
Czy widzicie, jak bardzo zawężona jest ta ścieżka?
You saw it was in the Bible.
Widzicie, że czytamy prosto ze słowa.
To the one who has. So that's how God sees you. So that's how you're called to see yourself if you have faith.
W ten sposób Bóg nas widzi i my powinniśmy w ten sposób też na siebie patrzeć.
And anything else is a single eye.
A wszystko inne jest kłamstwem.
So look at the good news that is. That's God calling you into
Właśnie dlatego dzisiaj możemy modlić się o chorych z powodu przebaczenia grzechów.
forgiveness of sins. A lot of people don't understand that.
Wielu ludzi tego nie rozumie. Myślimy, że modlimy się o chorych, bo są chorzy.
No, you pray for the sick sins.
Nie, modlimy się o chorych z powodu przebaczenia grzechów. Bóg w swoim słowie wszędzie łączy te rzeczywistości.
He maps Bless the Lord, oh my,
Błogosław duszo moja Panu i wszystko, co jest we mnie, niech błogosławi Jego świętemu imieniu, bo On przebacza wszystkie nasze winy i leczy wszystkie nasze choroby.
with name, who
W liście Jakuba czytamy: jest pośród was kto chory?
let him ask the elders of the church, anointing prayer of faith.
Niech prosi o modlitwę, a starsi Kościoła namaszczą go oliwą.
And the prayer of faith, not the anointing oil, the prayer of faith will save the sick,
Modlitwa wiary uzdrowi chorego.
raise him up, and if
Pan go podźwignie, a jeżeli ma jakiś grzech, zostanie mu przebaczone.
shall be. So in James, to be
A więc Jakub mówi, że przebaczenie równa się uzdrowienie.
forgiven, and then he goes right into saying, therefore,
Ale chwilę później mówi, wyznawajcie swoje grzechy sobie nawzajem.
pray for one another that
Módlcie się o siebie, abyście mogli zostać uzdrowieni. Uzdrowienie równa się przebaczenie, a przebaczenie równa się uzdrowienie.
to be forgiven, to be forgiven.
A więc on mówi, że jeżeli Bóg ci wszystko przebaczył, to znaczy, że chce cię uzdrowić, a jeżeli cię uzdrawia, to znaczy, że wszystko ci przebaczył.
Understand this.
Błogosław duszo moja Panu. Rozumiecie to? To jest tak ważne.
Healing of your body.